Cześć, ja jestem Perła i witam was na cmentarzu pociągów. Tutaj opuszczone pociągi stoją i niszczeją od kilku lat. A na początku opowiem wam historię.
Przystanek powstał w 1884 roku, a w czasie II wojny światowej rozbudowano go rękami więźniów pobliskich fortów. Niemcom w czasie okupacji bardzo zależało na stacji Kluczyki, dlatego w czasie wojny zbudowali halę, która jest dziś używana jako serwis dla pociągów. Niemcy rękoma więźniów zbudowali też wieżę ciśnień oraz ten blok, ponieważ zależało im na ogólnym rozwoju więzłów kolejowych.
Okej, jak już coś wiecie o tym miejscu, to możemy zacząć go zwiedzać. Hop. Pociągów, takich jak ten tutaj, jest naprawdę mnóstwo i gdybym miał pokazywać każdy z nich, film trwałby z 2 godziny. No ale dobra, zobaczmy, jak wyglądają starsze pociągi. Ja jako dzieciak miałem możliwość przejechania się takim, ale pewnie młodsze osoby oglądające ten film nie miały. Także możecie mniej więcej sobie wyobrazić, jak kiedyś one wyglądały. A różnią się dosyć sporo od teraźniejszych. Tutaj właśnie jest myjnia. No ale dobra, ja wam pokazuję ten starszy. Tam dalej już jest kolejny wagon, no i drabina do góry. No jak mówię, tutaj jest naprawdę mnóstwo takich pociągów. A teraz przejdziemy w miejsce, w którym będziemy mogli zobaczyć, jak wygląda ta lokacja z góry. Z góry mogę wam wszystko ładnie pokazać. Po prawej stronie znajduje się ta hala, o której wam wcześniej mówiłem. Te dwa budynki to są hotele. Hotele dla pracowników oraz maszynistów. I co ciekawe, są one opuszczone. Także jeżeli chcecie urbex z tamtego miejsca, no to dajcie znać w komentarzu. A po lewej stronie znajdują się opuszczone lokomotywy oraz pociągi. Tam daleko na lewo znajduje się wieża ciśnień, pośrodku budynek, no i komin. Więc trzeba przyznać, że to miejsce jest strasznie klimatyczne i piękne. A teraz zejdźmy sobie może do lokomotywy. Okej, to może zobaczmy, jak to wygląda od środka. Hop.
W ogóle, jak byliśmy dziećmi, to każdy miał swój pierwszy wymarzony zawód. Ktoś chciał być lekarzem, ktoś astronautą, a kto inny właśnie jeszcze maszynistą. No i od razu mówię, że w tym miejscu świetnie można poczuć klimat, więc jak ktoś chciał być maszynistą za dzieciaka, to niech tu sobie przyjedzie. Grill. No świetnie. I tak właśnie to się prezentuje. Jeszcze widzę, że tutaj jest jakaś kartka z informacją. Teraz mogę wam to lepiej pokazać. Tam jest właśnie ten serwis. Nie chcę tam zbytnio podchodzić, ponieważ tam są pracownicy. I właśnie 2 minuty temu wjechał tam pociąg. A jeżeli chodzi o ten opuszczony hotel, to nie widać, żeby był on opuszczony. No ale jest. Już powoli jest zachód słońca. Jeszcze wam pokażę widok stąd. I opowiedziałem wam trochę o tym miejscu, pokazałem wam to miejsce. Myślę, że ten odcinek jest udany. A ja się z wami żegnam, chociaż pożegnamy się gdzie indziej. Już powoli się ściemnia. A ja się z wami pożegnam. Jeżeli spodobał wam się ten film, no to zostawcie łapkę w górę i komentarz. A jeżeli wam się nie spodobał, no to zostawcie łapkę w dół. A ja się z wami już żegnam. Do zobaczenia. Chociaż jeszcze nie. Polecam wam zasubskrybować ten kanał, ponieważ kolejny odcinek będzie z bardzo ciekawego miejsca. I nie chcę spoilerować, ale...
A tutaj widzicie widok z drona na stację Kluczyki. No, czekajcie na ten odcinek.
Op. O, w ogóle jakaś nowa tabliczka tutaj jest. Wcześniej jej nie było. Pewnie, że pod prądem, znaczy pod napięciem czy coś. Zobaczymy, co tu jest napisane. Hop. Op. Hop. Wo. Uwaga, teren monitorowany. A, to super.